Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem w tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki ognia, które się rozdzielały, i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jeruzalem pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak tamci przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Oto Słowo Boże.
Niech stąpi lud Twój i odnowi ziemię. Niech stąpi lud Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana. Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Niech stąpi lud Twój i odnowi ziemię. Kiedy odbierasz im oddech karmienią i w proch się obracają, stworzasz je napełniając ducha i odnawiasz oblicze ziemi. Niech stąpi lud Twój i odnowi ziemię.
Niech chwała Pana trwa na wieki. Niech Pan się raduje z swoich. Niech miła będzie pieśń moja. Będę radował się w Panu. Niech stąpi i pozdrowi się.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, postępujcie według ducha, a nie spełnicie pożądania ciała. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody. Także nie czynicie tego, co chcecie. Jeśli jednak pozwolicie się prowadzić duchowi, nie będziecie podlegać prawu. Jest zaś rzeczą wiadomą, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniewy, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem. Ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. Mając życie od ducha, do ducha się też stosujmy. Oto Słowo Boże.
Niech będą. Przyjmij święty, spójrz Jezus święty, światło Twego Przyjdź, Ojcze błogi, Władco darów błogi, przyjdź ratunku sługi. Pokój milczy złości, słowa serca radości, słodkie ożywienie,
Daj Twoim wierzącym, Tobie ufającym się błogie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Właśnie przed mszą świętą uświadomiłem sobie wartość przyjaźni w życiu. No i przyszedł mi taki zwykły przykład, że niekiedy jako ksiądz potrzebuję pomocy, bo się nie wyrobię. Powiedzmy, ze spowiadaniem dużej ilości ludzi. I niekiedy próbowałem poprosić księdza kolegę, czy księdza współpracownika. I niekiedy to się nie udało, nie? Bo ktoś powiedział, że mnie wtedy nie będzie, bo mnie nie będzie. Albo że nie mogę, bo nie mogę. I wtedy dzwonię do przyjaciela, który mieszka w Poznaniu, w Gorzowie, w Olsztynie. I on, mając swoje zajęcia, rzuca te zajęcia, żeby przyjechać i mi pomóc. Dlatego, że jest przyjacielem.
Nawet nie przez natręctwo, jak mówi jeden z fragmentów Ewangelii, prawda? Że jeżeli będę go długo tam prosił, to on przyjedzie, żebym mu się nie naprzykrzał. Nie. Tylko dlatego, że jest przyjacielem. To takie zagajenia, teraz spróbuję doszyć do tego resztę kazania. Ksiądz proboszcz na dzisiejszą uroczystość i na to wszystko, co było wczoraj też, mieliśmy czuwanie do północy przed dzisiejszą uroczystością Zesłania Ducha Świętego, wydrukował taką modlitwę małą. Ją macie tutaj na końcu ławek, można sobie ją wziąć do domu. Jeżeli nie będzie, to tam Michała poproszę, żeby dołożył na stoliczek. I to jest modlitwa, którą dał kiedyś małemu Karolowi Wojtyle jego tata. Karol Wojtyła opowiadał, że po śmierci mamy, kiedy on miał 9 lat, jego tata nie musiał mówić mu żadnych konferencji na temat modlitwy, stymulować go jakoś, mówić, że słuchaj, masz się modlić. Tylko Jan Paweł II już opowiadał, że on widział modlącego się ojca, człowieka, który był dla niego autorytetem, który był męski, który był wojskowym, przeżył pierwszą wojnę światową, drugiej już nie dożył. I on widział, przechodząc przez korytarz, że w pokoju jego ojca świeciło się światło i przez szybę, która była w drzwiach, on widział, że jego tata miał twarz ukrytą w dłoniach, klęczał przy łóżku i z kimś rozmawiał. Z kimś, kogo nie było w pokoju, bo to była noc. I ujął go ten przykład. Wiedział, że ojciec się modli. I kiedyś ten ojciec zauważył, że mały Karol niezbyt gorliwie modli się do Ducha Świętego i chcąc dla niego dobra, dał mu właśnie tę modlitwę i poprosił, żeby on się nią modlił przez cały czas. Ja przeczytam teraz tę modlitwę. Duchu Święty, proszę o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary, o dar rady, żebym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać, o dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością, o dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen.
To taka modlitwa. I ten mały Karol Wojtyła, potem duży Karol, ksiądz Karol, biskup Karol, kardynał Karol i papież Jan Paweł II. Po 50 latach, jak dobrze mniej więcej tam plus minus 2-3 lata, skorzystał z tego, co się zrodziło z tej modlitwy, a więc z przyjaźni z Duchem Świętym, bo codziennie tę modlitwę odmawiał. To powiedział nam, kiedy przyjechał do Polski, że mają w głowie i codziennie się nią modli. Skorzystał i 2 czerwca 1979 roku zawołał głosem, nie tylko w myśli, to, co śpiewaliśmy w dzisiejszym psalmie, w refrenie: niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. No i Duch Święty, który nie był jego współpracownikiem czy kolegą, ale przyjacielem. Tak samo jak jest twoim przyjacielem. Nie wiem, jak jest z twojej strony, ale jestem przekonany, że jest ta jednowektorowa przyjaźń od strony Ducha Świętego. Nie mógł odmówić papieżowi, jestem przekonany. Tak jak czytałem w biografii świętej Tereski od Dzieciątka Jezus, że Pan Jezus nie mógł jej odmówić. No. Tak był zakochany w jej duszy, w tym, kim ona była dla niego, że nie mógł jej odmówić niczego. Notabene ona nie prosiła o bzdurne rzeczy, bo była mądra. Dziś jest doktorem Kościoła. Tak samo Duch Święty nie mógł odmówić prośbie Jana Pawła II. W Polsce, w Warszawie, na ówczesnym Placu Zwycięstwa to było. I ta Polska się odnowiła. Jestem tego świadkiem. Już opowiadałem, nie będę mówił, tu przyjechałem z Olsztyna, miałem 17 lat i zobaczyłem, że Warszawa była najcudowniejszym miastem chyba na świecie. Nie było takiej innej stolicy państwa, gdzie ludzie mieli tyle serdeczności, tyle przyjaźni, tyle miłości. Obcych ludzi zapraszali do siebie na nocleg, robili kolację, ścielili łóżka, rano budzili o 6, bo trzeba było biec pod kościół Świętej Anny, bo jest kolejne spotkanie z papieżem, kolejna msza święta. No ale oczywiście <laughs> to nie mogło trwać wiecznie, bo diabeł sobie nie pozwoli na to, żeby dobro tutaj na ziemi, <laughs> diabeł wie, że dobro zatriumfowało już na wieki, ale jeszcze dopóki ma siłę i może przeszkadzać, to będzie przeszkadzał. No i różni szatani rozbiegli się po tych Polakach, podzielili ich, posiali nieufność. No i mamy to do dzisiaj, ciągnie się to za nami, co? Tak? Czy ja źle myślę? Ciągnie się? Ciągnie.
<clears throat> No ale Duch Święty zstąpił i myślę, że jeśli będziecie tę modlitwę odmawiać, dlatego weźcie ją ze sobą, co? To może po 50 latach, kiedy już trochę zmądrzejemy, nie będziemy o głupoty prosili, powiemy coś, nie dla siebie, dla tych, których kochamy, żeby ten wasz przyjaciel, z którym się będziecie zaprzyjaźniali przez modlitwę, zainterweniował. Co to jest 50 lat? No dla was, dla mnie to ja nie dożyję. Ale dla was młodych to jest niedużo. No i dobrze, a dzisiaj mamy się trochę zastanowić nad życiem duchowym. Czy wy chcecie tego życia duchowego? Słyszeliście w liście do Galatów, jakie są owoce ducha. Tutaj pod ambonką jest wypisane pode mną. Jeszcze raz. A gdzie jest ta druga tablica? Michał, miałeś przynieść dwie. Nie ma? Jedna tylko była? Oczywiście, że nikt nie będzie wypisywał. Bałwochwalstwa, wyuzdania, nieczystości, nierządu, zawiści, gniewu, pogoni za zaszczytami, niezgody, rozłamów, zazdrości, pijaństwa, hulanki, spory, nienawiść, czary, bałwochwalstwo, nierząd. Po co to wypisywać? To wszyscy znamy i to nas boli. Mimo że po cichu tych kilka określeń, to byśmy powiedzieli, no dobra, to też mnie dotyczy, nie? Ale zakochajcie się w tych owocach, które są tu pod ambonką. Zakochajcie się w miłości, w radości, w pokoju, w cierpliwości, uprzejmości, w dobroci, wierności, łagodności, opanowaniu. Tego sami z siebie nie będziemy mieli. To są owoce Ducha Świętego, czyli to jest Boża łaska i to jest możliwe. I tego wam życzę, żeby w rodzinie Natalki to wszystko było. Zróbcie sobie zdjęcie, Natalkę połóżcie pod tymi owocami, dobra, później po mszy świętej. I sprawdzajcie, czy to wszystko jest w waszym domu i w waszej rodzinie. Ale dla przestrogi tamtych niedobrych rzeczy nie wycinajcie z Biblii, tylko wiedzcie, że to jest. Ale my możemy sobie z tym dać radę dzięki Duchowi Świętemu, dzięki któremu otrzymujemy przebaczenie od Boga. I dlatego nasze życie powinno przebiegać od łaski do łaski. Co mówiłem wczoraj na adoracji, od konfesjonału do konfesjonału, od Eucharystii do Eucharystii, co? Można tak żyć. Nie po to, że chociaż ci szatani są jeszcze, ja wiem, że ludzie mi to mówią, proszę księdza, u mnie w pracy mówią, po co ty łazisz do tego kościoła? Chcesz się zarazić wirusem? Tam latają wirusy. No tak mówią ludzie, Polacy, nie?
Z posiewem nieufności w sercu, który no już korzenie puścił i mocno zakiełkował. Jesteśmy w armii zwycięskiego baranka, Jezusa Chrystusa. Dlatego proszę was, nie dezerterujcie, nie przechodźcie na stronę wroga. Przecież będzie was mamił. Przez megafony mówi, chodźcie do nas, tutaj dostaniecie to czego nie ma na tej tablicy. Nie? Niech ktoś się skusi na to. Nie? Módlcie się za nich, żeby ludzie zostali po stronie zwycięskiego baranka i jego ducha. O, to takie coś wymyśliłem. Ładnie powiedziałem? No. Wiecie, kiedy to wymyśliłem? Mówiąc to. Bo wczoraj sobie powiedziałem, że ja stojąc przy ambonce, tak mi się bardziej podoba to, co mówię, kiedy mówię, niż kiedy siedzę tam przy biurku i coś tam piszę i wymyślam tam jakieś coś tam. Zaglądam, co tam Staff napisał, Asnyk. Nie będę innych nazwisk wymieniał, nie? Norwid, Mickiewicz. Nieważne, co ja powiedziałem. Ważne, żeby chociaż jedno słowo jako ziarno wpadło do waszego serca, a wy je podlejecie i zakiełkuje. Tak jak słonecznik, który 3 ziarenka mam na swojej grządce i już ma prawie 15 centymetrów. A co będzie we wrześniu? Zapraszam. Z jednego słonecznika, z jednego ziarenka będzie, nie wiem, z 500 ziarenek. Chętnie się podzielę. Amen.